Witamy po pięciomiesięcznej przerwie w kolejnym odcinku Alog News. Członkowie najpopularniejszej YouTube'owej rodzinki oczekują swojego piątego potomka. czternastego maja została ujawniona płeć dziecka i jest to chłopiec. W komentarzach wybuchła epidemia proponowanych imion dla malca. Dodatkowo Shaytards pracuje nad animowanym filmem o życiu swojej rodziny. Polscy youtuberzy zaangażowali się w projekt, który ma na celu promocję drugiej edycji kampanii pomocy dla głuchoniemych. W wyniku dużego zainteresowania akcją serwery zostały przeciążone. Na tą chwilę jednak wszystko działa już normalnie, a na stronie można zgłosić własny utwór do plebiscytu na piosenkę z sercem.
To jest nowa metoda medytacji na to, aby Twoje życie zyskało blasku, jakiego nie miało nigdy wcześniej. Zobaczcie sami.
I am very wealthy. There is abundance all around me. I choose to see it. I choose to feel confident about it. I am a love magnet.
Zasługuję na to, żeby to wideo obejrzało pięć milionów internautów. pięć milionów internautów kocha mojego wideobloga. Zasługuję na to, aby to wideo obejrzało pięć milionów internautów.
W dniach siódmego i ósmego czerwca w warszawskim kinie Luna odbędzie się kolejna edycja MediaFunLab. Edukacyjno-integracyjna konferencja ma poruszyć tematy w trzech obszarach: blogosferze, vlogosferze i przedsiębiorczości. Obecnie trwają prace nad ustaleniem dokładnego przebiegu wydarzenia. Zorganizowany przez Olsikową taneczny projekt do piosenki Undercover Martyn doczekał się piorunującego rezultatu. W projekcie wzięło udział łącznie pięćdziesiąt osób, w tym widzowie, jak i youtuberzy.
You hid that last time, you know we're gonna find you. Sick in the car seat, 'cause you're not up to go.
Zimny Kuba przedstawił swój pomysł, jak pomóc osobom, które chcą zacząć przygodę z vlogowaniem. Kuba chce podczas streamu na żywo nagrać vloga, a później zmontować go na oczach widzów, by mogli od początku do końca prześledzić proces powstawania takiego filmu. Czekamy więc z niecierpliwością na ujawnienie daty tego live'a. Kanadyjski astronauta Chris Hadfield powrócił czternastego maja na Ziemię po trwającym około pięć miesięcy rejsie na Międzynarodowej Stacji Kosmicznej. W trakcie swojego pobytu na stacji za pomocą filmów odpowiadał na pytania o życiu w przestrzeni kosmicznej i wyjaśniał, jak spożywa się posiłki, załatwia potrzeby fizjologiczne, czy, co bardzo ciekawe, co dzieje się ze łzami, kiedy człowiek płacze w stanie nieważkości.
To był tylko żart, a wszyscy wzięli sobie tak to dosłownie, że masakra, ej, bez kitu. Jeden z was nawet wybił mi szybę w domu, za to, że se zażartowałem. Ech. Ech. Żebyś sobie nie żartował więcej.
To już wszystko w dzisiejszym odcinku Alog News. Alogował dla Was Michał z kanału TigerCreations. Subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie. Oczywiście kanał Alog News. Pozdrawiam, cześć.